Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał z Bloonsów i teraz to jest w sumie nowa gierka. Ale dobra, cze, co tu się dzieje? Już walczę z jakimś typem, wybierz mapę, dobra, to jest samouczek ogólnie. Z tego co pamiętam Wilk, a dokładnie jeżeli nie znacie Wilka, no to to jest ten ziomeczek. No i w sumie Kacper również, którzy mega często oglądali właśnie Bloonsy i oni zawsze napędzali w ogóle tą serię. Oczywiście pozdrawiam chłopaków. No właśnie Wilku mi twierdził, że przegram nawet na samouczku. No zobaczymy, czy tak będzie. Dobra. Hejka, jestem Quincy, jeden z bohaterów gry BLOONS Card Storm. No właśnie, ta gra się tak nazywa, ale ją macie w tytule. Zagrajmy w karty i pokonajmy Gwen. Okej, to jest Gwen. Różowy blon. Za używanie kart płaci się złotem, użyj różowego balona. Czyli to jest coins. Dobra, nie wiem. Zakończ turę. Okej, karty blonów atakują wroga bohatera, gdy ich opóźnienie dojdzie do zera, tak jak u twojego szybkiego różowego blona. <coughs> Okej, świetnie, coś czuję, że Gwen będzie chciała się odegrać. Chciała czy chciał? Bo w sumie nie przeczytałem. Dobra, super. Wygrałem samouczek, chyba... <laughs> Nie no, tu jest kilka samouczków. Bo jeżeli na tamtym, co przed chwilą było, <laughs> bym miał przegrać, to, to jest niemożliwe w sumie, więc... No raczej zobaczymy, czy poradzi sobie z tym. Dobra, tura przeciwnika. Zobaczmy, co on tu klepnął. Niebieski blon. Okej. Małpka podstawowa. Rozstawmy małpę z, z rzutkami, żeby nas broniła. Dobra, ale jak to się kurde wyciąga? Nie wiem, tu postawię. Okej, mamy pięć pól. Dobra, teraz go muszę nacelować i strzelić. Aha, nieźle. Doskonale małpka z rzutkami o-, osłabiła tego blona, więc w następnej turze zada nam o mniej obrażeń. Okej, no za to kończmy turę. Teraz tura przeciwnika, dobra, co on tu wykmini? Okej. Okej, on nas uderza. Uważaj, gdy poziom zdrowia twojego bohatera spadnie do zera, przegra. Zapewnijmy sobie lepszą ochronę i wygrajmy ten pojedynek. Dobra, twoja tura. Małpka z rzutkami. Dobra, to jest jakieś dziwne. Dobra, postawię ją. Minus dwadzieścia, teraz ten minus dwadzieścia. Żeby go zabić. Dobra, świetnie, jesteśmy o krok bliżej zwycięstwa. Dobra, no trzeba chyba zakończyć turę, no. Nie wiem, co to są te trójki. Mob chłop postawił. Ja pierdzie. Sportem blond, na szczęście mamy kilka tur, zanim zaatakuje, ale musimy brać się do roboty. Dobra. Tak szczerze nie wiem, o co chodzi. Dobra, postawmy zio- tego zioma. I tego. Okej, no oni chyba powinni dać sobie radę, nie? Jak można takiego Moaba pokonać? Jeśli mi to ktoś wytłumaczy. Super małpka. Czego jeszcze? Co jest grane? Dobra, ma dziesięć hapsa, chłop. Trwa tura. Zrzut. Nie wiem, szybko musimy zaatakować się, zanim super małpka przeładowuje. Użyj tej karty, żeby, y, żeby wziąć więcej kart. Dobra.
Co nam to da? Zielone. Szybki odpoczynek, what the fuck? Zmniejsza opóźnienie wybranego blona o jeden. Nie wiem, o co chodzi. Rozstawienie robię. Nie wiem, co mam rzucić. Nie wiem, o co chodzi z tym. Nie mam pojęcia. Użyj tych blonów i karty mocy. Dobra, ale jak? Jak? Jak to się zarzuca? Nie wiem, o co chodzi. Zmniejsza opóźnienie wybranego blona. Ty masz opóźnienie. Nie wiem, co to znaczy. Zakończ turę, nie wiem, co to było. Dostał na dziób. Nie, nie wiem tak szczerze, co to było, nie? <laughs> Doskonale, czas na nowe wyzwania. No way. Dobra, samouczek to jest. Tak szczerze nie wiem, czy coś więcej będzie z, niż samouczek w dzisiejszym odcinku, ale dobra, nie wiem, co to za mapa, ale wygląda ładnie. Do dzieła, czas na rundę trzecią. Tura przeciwnika. Zobaczmy. Dobra. Dobra, dobra, co tu się dzieje? Jezus, ile tych wrogów tu wystawił. Dobra, postawmy to. Ja już wiem, że się będę rage'ował na tej, na tej grze. To już jest wiadome. Nie trzeba nic więcej powiedzieć. Dobra, różowy blon, nie stać na niego. Więc mogę sobie postawić tego X D. Gdy używasz kart blonu, dostajesz jedną kartę blontonium za każdym wydanym sztukę złota. Okej, fajnie. Dobra, postawię to co oni. Co ja mam, kuźwa? Minus pięć. Pękł. Se ziomek. Dobra, czyli mogę sobie z tego używać. Zaraz zrobi się naprawdę gorąco. W sumie jak ta mapa. Lista burza, co to jest? Aha. Czemu on ma taką umiejętność, a ja mam kuźwa jakąś taką? Co to kuźwa jest za afera? Play games. Dobra, no. Laga na lewego, no. sto pięć hapsa na hita. Dobra. Ten samuczek nie jest aż tak ciężki, ale dobra. Nie wiem, co mogę powiedzieć więcej. Zaraz pewnie się wywalę, jak to powiedziałem. Dobra, wybaczcie, trzeba było chwilkę przerwy, ale dobra. Ha, tym razem cię załatwię. Chwila, słyszałeś to? Żartuj sobie, chociaż z drugiej strony Gwen ma rację, coś nadciąga. Zobaczmy, co to takiego. Aha, mam sobie zakończyć turę. Burza. Ech, co mam zrobić? Wow, to burza, ponieważ pierwszy ruch należy do ciebie i jako pierwszy otrzymam jej efekt, to żółty blon. Czemu ona ma trzynaście końców? I to coś.
What the hell? E, dobra, co powiem, gry efekt działa, burzy się zmieniałem w następnej... E, spoko. Widzę, że podobna sytuacja. Mogę go strzelić. Dobra, nie wiem. Hej, dawaj, użyj karty i zaatakuj tego blona. Jakiego blona? Co ma zrobić, kurde? Attackers. Mogę mu strzelić? Chyba nie za bardzo. dziesięć hapsa ma, dobra. Dobra, Moaba chłop postawił, no dobra. Okej, co my tu mamy? Mm. Dobra, on ma jakiś taki... Nie wiem. Zakończę saturę. Nie wiem, co to był za efekt. Chyba ten burzowy, co tam było, tak? W sumie nie patrzyłem X D. <laughs> Zwycięstwo! Samuczek ostatni. Bohater odblokowany, Gwen.
Fired up and ready to go.
Gwendolin. Dobra, to tak nie było. Nowa karta. Ej, chyba... Chyba samuczek się zakończył. Bumerangowa małpa. Karta, krótka przerwa, nie wiem, co tam pisała. Tęczowy blon. Dobra, by sobie zobaczyć kartę jeszcze. Dobra, chyba samuczek ukończony, no. Samuczek łatwy, nie dziękuję. Mogę sobie zobaczyć przygoda? Pojedynek zagraj online? Wyjdź. Osiągnięcia. Ta gra ma osiągnięcia? A tylko takie growe, dobra. A nie na, na Steamie. Dobra, sklep, kolekcja, o. Zobaczmy sobie karty. Dużo tego chyba jest. A może nie? Hmm, świątynia. Mroczny mistrz. No kurde, dobra. Nie wiem, możecie napisać jakieś ciekawe karty, co są fajne, czy coś takiego, nie wiem, jakiś poradnik, porady. Nie wiem, wilki, Kacper pewnie się wykażą. A jak na razie to by było na tyle. Nie wiem, napiszcie, co byście chcieli w następnym materiale, nie wiem, czy przygoda, czy może online, czy nie wiem. Napiszcie po prostu. I teraz co? Siema.